Serdecznie w sześćdziesiątym ósmym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Stanisław Grzesiuk, yy, więzień obozów koncentracyjnych Mauthausen, Gusen, Oświęcimia i Pawiaka. Yy, Jego życie naznaczone było tak naprawdę wojną, ale najważniejsze to to, że dla niektórych przynajmniej jest bohaterem narodowym ze względu na to, że przeżył to pięcioletnie piekło. Po odzyskaniu wolności w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym postanowił już dwa lata później <clears throat> napisać książkę, swoje wspomnienia, namówiony zresztą też przez przyjaciół z obozu, którym udało się przeżyć. I tak chronologicznie Stanisław Grzesiuk napisał trylogię na temat swojego życia. Pierwsza to Boso, ale w Ostrogach, druga to okres oczywiście e, wojenny, uwięzienie, pięć lat kacetu i wolność, czyli na marginesie życia. Na marginesie życia ostatnia książka Stanisława Grzesiuka de facto nie została ukończona, ponieważ Stanisław Grzesiuk, urodzony w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, zmarł w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim właśnie na gruźlicę w wieku czterdziestu pięciu lat. Ale Stanisław Grzesiuk to nie tylko bohater narodowy, przynajmniej dla mnie, bohater Warszawy, to również wspaniały pieśniarz. Jego przygoda z piosenką, a raczej nagrywanie takich warszawskich szlagierów, warszawskich piosenek chodnikowych, można by powiedzieć, czy też z warszawskich przedmieść, to okres tysiąc, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego do śmierci, do sześćdziesiątego trzeciego roku. Ale coś jednak, coś jednak zostało, dlatego że w Archiwum Polskich Nagrań pod numerem katalogowym X L dwieście dwadzieścia siedem zachowała się pierwsza część tej antologii Nie masz cwaniaka nad Warszawiaka, czyli dawne piosenki warszawskich przedmieść. Śpiewa Stanisław Grzesiuk. E, moi drodzy, tutaj oczywiście mamy cały opis tej historii. Powiem, że słynna bandżola, która do dzisiejszego dnia jest w rękach w tym momencie już wnuków Stanisława Grzesiuka, niedawno została zrekonstruowana i ma się ten instrument całkiem dobrze. Natomiast historia tego instrumentu jest taka, że Stanisław Grzesiuk kupił tą banjolę od jednego z więźniów w jednym z obozów za czterysta papierosów. To też informacja z tej tutaj notki biograficznej. Natomiast no, na materiał, na tą płytę, tak jak mówię, składają się typowe warszawskie piosenki, szlagiery u, u cioci na imieninach, czy, czy Rumchelka, czy Czarna Mańka. Pośmiertnie, po śmierci Stanisława Grzesiuka ukazała się również druga i ostatnia na winylu, druga część, druga i ostatnia część tych warszawskich piosenek śpiewanych przez Stanisława Grzesiuka. Proszę bardzo, tutaj mamy sześćdziesiąty piąty bodaj rok, nawet może i czwarty tego, tego longplaya. Natomiast druga e, część to e, piosenki Warszawskiej ulicy. Jest to oczywiście kontynuacja zamysłu płyty e, Nie masz cwaniaka nad Warszawiaka. E, I tutaj mamy jak gdyby powtórkę z tej samej sesji, więc Stanisław Grzesiuk na dobrą sprawę do studia polskich nagrań wszedł raz i nagrał od razu, moi drodzy, e, trzydzieści dziewięć warszawskich piosenek. To druga część tej antologii piosenki Warszawskiej ulicy. No i tutaj już w sumie e, kolejne e, klasyki, e, właściwie z okre- piosenek z okresu wojennego. Ballada o Krzei, Niech żyje wojna. Gdy w noc wrześniową, niektórzy śpiewali to jako dnia pierwszego września. Siekiera Motyka, posłuchajcie ludzie. E, także naprawdę tutaj klasyka. Bujaj się Fela, nawet śpiewałbym kiedyś Mieczysław Fogg. To też taka warszawska piosenka. Płyta, okładka, jak widać, jak na rok sześćdziesiąty szósty w stanie idealnym. Przepiękny stan, naprawdę płyta. No, moi drodzy, pięćdziesiąt osiem lat.
Piękny stan. Ale y, Polskie Radio nie odpuszczało i okazało się, że y, tam również znajdują się piosenki Stanisława Grzesiuka i została y, powołana do y, życia seria z archiwum Polskiego Radia. Okazało się, że poza tym materiałem na tych dwóch płytach, ponieważ te dwie płyty stanowią całość antologii Stanisława Grzesiuka, czyli jest to, można by powiedzieć, te dwa albumy to jego pełna winylowa dyskografia i tak ten odcinek zostanie opisany. Kwestia jest, moi drodzy, jedna. Archiwum Polskiego, w archiwum Polskiego Radia odnaleziono niepublikowane utwory Stanisława Grzesiuka. Było tego tyle, że Polskie Radio zdecydowało się wydać e, taką kompilację dwóch płyt kompaktowych i warto je mieć. Dlaczego? Dlatego, że między utworami są fragmenty wywiadów ze Stanisławem Grzesiukiem. E, ja interesuję się, powiem szczerze, okresem e, właśnie trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, jeżeli chodzi o obozy koncentracyjne, interesuję się również historią P R L u, więc generalnie rzecz biorąc bardzo ciekawy dokument i można się z niego wiele dowiedzieć. A książki oczywiście polecam, płyty jak najbardziej można posłuchać, jak naprawdę śpiewał typową taką warszawską gwarą Stanisław Grzesiuk. Przypomnę, odszedł w wieku zaledwie czterdziestu pięciu lat.